Sygnowanych jego nazwiskiem. Jan.
Kim jest Tony Hawk?
Doskonale.
Poproszę Taco Hemingway za trzysta.
Z tym artystą tworzy duet Taco na Fide. Proszę, Jan.
Kim jest Quebonafide?
Tak. I wybierasz.
Poproszę Taco Hemingway za czterysta.
Jedenastokrotnie był nominowany do tej nagrody, cztery razy ją wygrał, ani razu nie odebrał. Jacek.
Kto nie odebrał nagrody Fryderyka?
Tak, proszę, Jacku.
Poproszę desko.
Proszę bardzo, Janie.
Taco Hemingway za pięćset poproszę.
W tym kraju się urodził. Urodził się w Egipcie, potem mieszkał w Chinach, chodził do chińskiego przedszkola nawet. Proszę bardzo, Jan.
Taco Hemingway za dwieście.
Z tym piosenkarzem w dwa tysiące dziewiętnastym roku wystąpił na Stadionie Narodowym, bijąc rekord sprzedanych biletów. Proszę, Jacek.
Kto wystąpił z Dawidem Podsiadło?
Tak jest, siedemdziesiąt trzy tysiące biletów w trzy godziny. Proszę, Jacku.
Ostatnie Taco Hemingway za sto.
To jego prawdziwe nazwisko. Wydawało się proste, to Filip Szczęśniak. I zakończyliśmy pierwszą rundę, wszystkie pytania odkryte, a stan waszych kont wygląda